Witam Was serdecznie i jako pierwszy przepis z naszej bazy przepisów chciałem Wam zaserwować espresso z tonikiem i z sokiem pomarańczowym. Tak jak Wam mówiłem, ja osobiście uwielbiam czarne kawy, mocne kawy, dlatego też zaczniemy od tego, co lubię ja. Później będzie to, co lubi żona, czyli jakieś kawy mleczne. Dobrze, kochani, więc czego potrzebujemy? Potrzebujemy tak naprawdę dwóch kostek lodu. Potrzebujemy 100 ml soku pomarańczowego, 100 ml toniku, takiego najzwyklejszego. Oczywiście możecie również używać toników smakowych. To polepszy może, czy pogorszy smak, to już jest osobiste jakieś tam odczucie. Natomiast spróbowaliśmy i ze smakowymi, też wychodzi naprawdę super, ale tutaj dzisiaj mamy taki najzwyklejszy tonik. Do tego podwójne espresso. No i cóż, my to zrobiliśmy dzisiaj z kawy Mexico. Osobiście najczęściej przygotowuję to z Brazylii. Natomiast akurat teraz mieliśmy pod ręką Mexico, więc zrobiliśmy to z Mexico. Ważne, żeby ta kawa była świeżo zmielona, świeżo przygotowana, żeby to było pachnące po prostu i wspaniałe. No i cóż, przystępujemy do tak naprawdę wykonania zadania. Jest to bardzo proste, bo tak, bierzemy sobie szklaneczkę, prawda? Do tego wszystkiego nalewamy. Najpierw zacznijmy od toniku, oczywiście bez ginu. Nie wlewajcie do takiej szklanki, od razu mówię, 100 ml toniku, ponieważ to będzie za dużo. To jest przepis na dwie szklanki, no bo wiadomo, sami nie będziecie pili. Zawsze jest żona, mąż, czy kolega, koleżanka. Zawsze jest ktoś, kto się z wami tej kawy napije. U mnie akurat nie ma, bo żona wyszła z dziećmi na spacer, więc mam chwilę, przyrządzam to dla siebie. Wlewamy troszkę naszego toniku. Dolewamy soku pomarańczowego. Ważne, żeby mniej więcej to wiadomo, były równe proporcje. I to wszystko zalewamy espresso. I naprawdę się będzie działo. To jest naprawdę, słuchajcie, niebo w gębie. Ważne są dwie rzeczy. Po pierwsze, pamiętajcie, żeby ten sok pomarańczowy, który dodajecie, żeby to był najlepiej świeżo wyciskany sok. Żeby to nie był taki sok kupny z kartonu, bo to naprawdę jest całkiem inna bajka. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Prawda? To jest naprawdę niebo w gębie i poezja, więc polecam Wam serdecznie. Ja nie będę teraz tego pił. Dlaczego? Nie dlatego, że mi to nie smakuje, tylko dlatego, że po prostu mam taki dar w sobie, że zaraz się pozalewam i to będzie wyglądało źle. To ma być profesjonalne, więc zrobię to jak najlepiej umiem. Zrobiłem, prawda? Widzieliście, jak to się robi. Teraz można śmiało się tym delektować, ewentualnie oczywiście dodać cukru. Czy dodawać mleka? Ja bym nie dodawał, no ale jeżeli ktoś się upiera i to mleko kocha i bez mleka nie wyobrażasz sobie kawy, jak najbardziej możesz dodać, nic się takiego nie wydarzy. Polecam Wam serdecznie espresso z tonikiem i z sokiem pomarańczowym. Jak widzicie, zrobiliśmy to bardzo szybko, smak jak w kawiarni. Polecam serdecznie.